Witaj, cudowna, nowoczesna networkerko. Witaj w chwili spokoju i refleksji. Z tej strony Wojciech Rubin, Twój mentor duchowo-mentalny w biznesie. Przygotuj się proszę, by oddać się dzisiejszej medytacji, która pomoże Ci wzmocnić poczucie Twojej sprawczości oraz połączyć z pięknem natury i energią żeńską rozprzestrzenioną na całej ziemi. Znajdź proszę dla siebie wygodne miejsce do siedzenia lub leżenia. Zadbaj o to, aby mieć prosty kręgosłup i gdy będziesz gotowa, zamknij powoli swoje oczy. Zanurz się w tej przestrzeni pełnej spokoju i odkrycia samej siebie. Zacznijmy od głębokiego oddechu. W tej medytacji postaraj się zadbać o wdech nosem. Wypełnij swoje płuca powietrzem, a wydech ustami, wypuszczając wszelkie napięcie. Wsłuchaj się w subtelną muzykę, która będzie Ci towarzyszyć podczas tej pięknej podróży w głąb siebie. Czuj, jak każdy oddech przywraca Tobie spokój i równowagę. Wizualizuj teraz przed sobą obszerną, zieloną łąkę, gdzie trawa faluje delikatnie pod wpływem delikatnego, ciepłego wiatru.
Wyobraź sobie, że zdejmujesz swoje buty, a twoje piękne stopy dotykają zroszonej trawy i powodują w tobie ogromne odprężenie. W tle widać wysokie góry i wodospad, które otaczają tę przepiękną dolinę. Zrób głęboki wdech nosem i poczuj to świeże powietrze, które unosi się wkoło. Widoczne jest również tutaj słońce, a barwy nieba przelewają się od ciepłych odcieni pomarańczy, różu oraz jasno niebieskiego. To miejsce jest pełne harmonii, a ty jesteś najważniejszym elementem tego przepięknego krajobrazu. Skup się teraz na swoim wnętrzu. Poczuj swoją energię, twoją siłę i determinację. Przypomnij sobie wszystkie chwile, w których osiągałaś jakiekolwiek sukcesy, pokonywałaś trudności i kształtowałaś swoją drogę w branży network marketingu. Jeśli takich sukcesów być może jeszcze nie masz, to pomyśl o wszelkich sukcesach z życia prywatnego. Zrób głęboki wdech nosem. Pobądź w tej energii sukcesu, pozytywnych wspomnień. Pamiętaj, że twoje życie składa się z wielu sukcesów. Ty już je osiągnęłaś. Ty już masz to uczucie osiągania sukcesu w sobie.
Jesteś siłą, która mknie do przodu, twórczą mocą, która kształtuje swoje życie z pełnym zaangażowaniem. Teraz przenieś swoją uwagę na piękno natury wokół ciebie. Czujesz energię ziemi pulsują, pulsującą w zieleni traw, płynącą w szumie wiatru i wodospadu, który słychać z dala. Ta sama energia płynie przez ciebie. Jesteś częścią tej natury, a twoja siła jest jednocześnie delikatna i potężna. Podobnie jak nurt rzeki i wodospadu, który potrafi kształtować krajobraz. W myślach oddaj hołd kobietom na całym świecie, które podnoszą się ponad przeciwnościami losu, które wnoszą swoją mądrość, piękno i pasję w świat network marketingu. Wyobraź sobie, jak wasza energia łączy się w jedno potężne źródło, promieniującą siłę, determinację i wsparcie. Zrób głęboki wdech nosem i wydech ustami. Teraz wróć do swojej wewnętrznej siły. Wyobraź sobie promienie słońca, które przenikają Twoje ciało, dodając mu ciepła i energii. To Twoje poczucie sprawczości rośnie wraz z każdym oddechem, wraz z każdym myśleniem skierowanym ku tworzeniu i osiąganiu Twoich celów. Głęboki wdech nosem. Pobądź w tym Przez chwilę. I wydech. Czuj, jak energia żeńska, ta subtelna, a zarazem niewyobrażalnie silna siła przepływa przez ciebie. To energia, która łączy się z energią natury, tworząc niezłomny związek. Jesteś częścią żywego organizmu, Matki Ziemi. Pozostań w tej chwili otoczona pięknem natury i energią żeńską. Oddychaj swobodnie i czuj, jak Twoja moc wzmaga się z każdym oddechem. Jak Twoja pewność siebie rozkwita w promieniach zachodzącego słońca. Jesteś twórczą siłą, która współkształtuje rzeczywistość w network marketingu. Weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Powoli będziemy wracać do teraźniejszości. Zanim to zrobimy, zróbmy wspólne odliczanie od siedmiu do jednego. Siedem. Kontroluj oddech. Sześć. Połóż swoje dłonie na sercu i wyraź, wyraź wdzięczność za ten czas dla siebie. Pięć. Cztery. Przytul siebie, otul siebie, wyraź miłość do siebie, bo jak nie ty, to kto inny. Trzy.
Dwa. Poruszaj teraz delikatnie swoją głową, ramionami i palcami u rąk. Jeden. Poruszaj teraz swoimi nogami, palcami u stóp i gdy poczujesz gotowość, otwórz swoje piękne oczy. Dziękuję Ci za tą wspaniałą, cudowną, wspólną medytację. Jeśli czujesz, że ta medytacja niesie wartość i jest w stanie pomóc innym osobom z Twojego zespołu bądź z Twojego otoczenia, to udostępnij ją proszę dalej i podziel się tym wspaniałym narzędziem, które zwiększa poczucie sprawczości oraz pewności siebie dla kobiet w network marketingu. Ja Ciebie serdecznie z serca pozdrawiam, życzę samych sukcesów i do usłyszenia wkrótce. Twój mentor duchowo-mentalny w network marketingu Wojciech Rubin. Pa!